Daj ścierwu szansę show. Hej, witajcie, ja jestem Alek, a to jest Daj Ścierwu Szansę Show, czyli program, w którym biorę grę, która zniszczyła, napluła i zbeształa moją ulubioną serię platformówek. W tym tygodniu jest to Rayman, no i sprawdzam, czy było warto. Jeśli jesteś na tym kanale, to bardzo prawdopodobne, że znasz już tę historię. Wyszedł pierwszy Rayman, który był przepiękny, przeuroczy, ale za to tak trudny, że dzisiaj nie bardzo da się w niego grać. Potem wyszła magiczna i klimatyczna dwójka, a potem zabawna, szalona i dynamiczna trójka. Celowo nie chcę się rozgadywać na ich temat, bo na każdą część chciałbym poświęcić osobny materiał. Potem Murphy powiedział:
Do zobaczenia w Raymanie czwórce!
no ale Rayman 4 nigdy nie powstał. Miał powstać i był tworzony. Prace szły nieźle. Michel Ancel, geniusz z Ubisoftu, odpowiedzialny właśnie za Raymana i Beyond Good and Evil, snuł ambitne plany. Miały być piękne lokacje, super gameplay, jeżdżenie na jakichś tam zwierzątkach i wszystko to, za co uwielbiamy Raymana, na czele z dobrym platformowaniem. I wszystko byłoby idealnie, gdyby nie Nintendo. Bo Nintendo wymyśliło sobie, że gracze przecież nie lubią siedzieć na kanapie z padem i grać jak normalni ludzie. A to, co najbardziej jara prawdziwych gamerów, to sterowanie ruchowe. Powstało więc Nintendo Wii. No i tu pojawia się problem, bo grać w platformówkę ze sterowaniem ruchowym to tak jakby jeździć na rowerze, tylko że zamiast kierownicy mieć kaktusy. Ubisoft musiał mieć jednak na premierę Nintendo Wii grę, w której będziemy napintalać tym pilotem jak śmigłem. I to najlepiej grę z mocną marką. No i niestety padło na Raymana. Rayman 4, platformówka, która miała być kontynuacją trójki, poszła więc do kosza, a na jej miejsce pojawił się Rayman Szalone Króliki, czy tam Kurliki, na Nintendo Wii. No, i widzicie, co w tym odcinku robię za mikrofon, nie? I pewnie myślicie, że będziemy grać na Wii. Nie, nie ma opcji. Ja jestem progamerem. Będę w to grał na myszce i klawiaturze. Wszystko rozpoczyna się bardzo spokojnie. Rayman i dzieci Globoxa siedzą sobie razem na pikniku i słodko spędzają czas. Aż tu nagle pojawiają się straszne króliki, które wszystkich porywają. Wsadzają Raymana do celi, a potem każą mu brać udział w zabawach ku uciesze rozpikselowanej gawiedzi. Zwieńczenie fabuły jest tu wyjęte prosto z kosmicznego meczu. Rayman musi brać udział w minigierkach, żeby zdobywać takie zasysaki do kibla. Nie mam pojęcia, jaka jest tego fachowa nazwa. Nagroda to niby żadna, ale Rayman to łebski gość i robi sobie z tych zasysaków drabinę do wolności. No i to jest cel gry. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo w przeciwieństwie do Raymana 3, w której wszyscy bohaterowie byli aż nadto wygadani, Tutaj dialogów nie ma żadnych. I powiem wam szczerze, że mega mnie to dziwi, ale o tym pogadamy sobie później. Pierwszym, co uderza, co jest w zasadzie strzałem w ryj od twórców, jest to. Możemy sobie pobiegać, potupać, poskręcać, ale nie poskakać. W grze, która ma Rayman w tytule, nie można skakać. Rayman Raving Rabbids od samego początku nie pozostawia złudzeń. To jest jedynie zestaw minigierek przygotowany na szybko z myślą o nowej, ruchowej konsoli Wii. Po Raymanie 4 i platformówkowych korzeniach serii nie ma tutaj śladu, ale to jest gra Ubisoftu, dużego studia, do tego sygnowana imieniem maskotki tegoż studia. I dużo jest gier, które wykorzystywały platformówkowe ikony do właśnie takich zestawów minigierek. Mam więc chyba prawo oczekiwać od tej gry dobrej zabawy, prawda? No, oczekiwać to każdy ma prawo. Tylko prawda jest taka, że to jest najbardziej nienatchniony chłam, w jaki grałem od dawna. Mamy na przykład taką minigierkę, że się biega. Rayman skręca sam, a to, co my musimy robić, to po prostu wciskać szybko lewy i prawy kontrol na zmianę. Albo takie cudo, rzucanie krowy. Tutaj trzeba robić kółka myszką, jak Doktor Strange. I takich prostych główienek jest tutaj od groma. Dojenie krowy, jechanie po torach, rzucanie beczką, robienie guza. Takie proste, nieszkodliwe minigierki, które trwają po 10 sekund, wszystkie równo opierają się na wciskaniu szybko przycisków i nie pozostawiają po sobie żadnego pozytywnego czy negatywnego śladu. No i te minigierki to są te najmniej szkodliwe, bo raz, że jest ich najwięcej, dwa, że trwają najkrócej, a trzy, że po prostu działają. Bo na przykład zabawa w zamykanie królikom kibla, bo jak nie zamkniemy im kibla, to strzelą do nas odtykaczką do kibla, już tak dobrze nie działa. Siedziałem na tym zesranym, dosłownie, poziomie dobre kilkanaście minut, bo tak głupia gra nie potrafiła wyłapać, że próbuję cokolwiek zrobić. Albo taki diament. Trzeba latać nad tym czymś i zbierać świnie do zagrody. Tylko że to coś co chwilę się blokuje i nie da się tym latać. Jest też to. Trzeba myszką obracać planszą, żeby kulka przeturlała się do celu. Tylko że kulka cały czas blokuje się na geometrii. Niektóre minigierki nie działają jak trzeba i przez to są po prostu strasznie irytujące. Nie mają nic wspólnego z dobrą zabawą. Cała gra jest podzielona na dni. Wielki królik wyciąga Raymana z celi z samego rana. Musimy zrobić 3 z 4 minigierek, które wybieramy na tej arenie, co to się na niej nie da skakać, a po zrobieniu tych minigierek mamy walkę z bossem, albo raczej walkę z naszymi powiekami, żeby nam się czasem po drodze nie zamknęły. Powracającym elementem w tej grze są bowiem etapy strzelane. O losie, jaka to jest nuda.
Rayman ślamazarzy się niemiłosiernie. Strzelanie odtykaczami do kibla jest tak niesatysfakcjonujące jak, no nie wiem, jakbyśmy poszli na strzelnicę z jakimś nerfem i nie mogli nawet przebić tej takiej kartki z celem, mimo że cały czas w nią trafiamy. Króliki, które cały czas włażą nam pod celownik, też są powolne. Nie da się tutaj zginąć, nie ma tu ani krzty wyzwania. Oprócz wspomnianej wcześniej walki z powiekami. I mówię o tym dlatego, że nie dość, że to najdłuższe poziomy w całej grze, to jeszcze powtarzają się co jakieś 15 minut grania. I powiem wam, że naprawdę jestem w szoku. Ja serio myślałem, że mimo mojej płonącej nienawiści do tego, co ta gra zrobiła z moim ukochanym Raymanem, jako zestaw minigierek sprawdzi się to przynajmniej całkiem spoko. I miałem ku temu powody. Jest przecież stareńki i zapomniany już nieco dzisiaj Rayman M z wyścigami i walkami w takiej imprezowej atmosferze. Rayman 2 miał sekwencje minigierkowe z surfowaniem. Remake Raymana 2, Rayman Revolution też miał sporo minigierek. Nawet Rayman 3 miał jeżdżenie na bucie i sterowanie tym drewnianym czymś. No i to są jedne z najbardziej pamiętnych momentów w tej grze. To, co chcę powiedzieć, to to, że Rayman nigdy nie stronił od minigierek. Dziwię się więc, że w grze, która w założeniu jest właśnie takim zestawem minigierek, są one takie miałkie. I przysięgam wam, nie jest tak, że wybrałem same najgorsze, żeby przepchnąć swój argument. Gdybym miał to zrobić, to wybrałbym rysowanie jedzenia markerem, albo takie uciekanie od duchów, które wygląda jak żywcem wyjęte prosto z flaszówki. Nie ma tu żadnej, ani jednej aktywności, do której chciałbym wrócić kiedykolwiek. Wszystkie minigierki to zapychacze, które powstały tylko po to, żeby jak najszybciej wypchnąć ruchową grę na ruchową konsolę. I możliwe, że na Wiilocie i Nunchaku odbiór tej gry jest o wiele lepszy, ale ja tego nie wiem, bo grałem na pececie. Czy zepsułem sobie zdanie o tej grze, bo grałem na myszce, a nie na nintendowym pilocie? No, możliwe, ale to nie ja wypuściłem ruchową grę na komputer. A najśmieszniejsze jest to, że ta gra wyszła jeszcze na Xboxa 360 i tam steruje się po prostu padem, bo nikt jeszcze wtedy nie myślał o Kinekcie. Rayman Raving Rabbids to po prostu tani skok na kasę, który wykorzystuje znaną i lubianą postać, żeby zmaksymalizować zyski. A potem jeszcze wychodzi na platformy, na które kompletnie się nie nadaje, bo przecież głupi gracze kupią wszystko. Jedyne, co mogłoby w moich oczach uratować tę grę, to humor, ale tu nawet nie ma czego komentować. Żarty to po prostu drące japę króliki, albo dojenie krowy, albo że w zębach są robaki, czy coś. A już w ogóle szczytem tego wspaniałego festiwalu dowcipu jest srający ptak.
I to też jest dla mnie całkowicie szokujące. A wiecie dlaczego? Dlatego! Rayman 3 to kopalnia dobrego humoru. Każda postać miała coś zabawnego do powiedzenia, gagów było mnóstwo i wie to każdy, kto kiedykolwiek włączył Raymana trójkę chociaż na chwilę.
Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji.
Tutaj dialogów nie ma w ogóle, nikt się nie odzywa, a żarty to albo poziom skrajnie toaletowy, albo slapstick, ale nie dobry slapstick jak w Tomie i Jerrym. Widzicie, bardzo trudno jest zrobić żarty wizualne, taki slapstickowy humor w animacji 3D. Oczywiście zmierzam do tego, że twórcom Raymana Raving Rabbids ta trudna sztuka się nie udała. Humor nie siada, często jest wymuszony, a brak żartów i dialogów jest zastąpiony darciem mordy i kiblami na każdym kroku. I taka właśnie jest ta gra, która zabiła Raymana. Można się oczywiście kłócić, że to nie gra sama w sobie zabiła Raymana, tylko Ubisoft zabił Raymana, no ale przecież Ubisoft zabił Raymana właśnie tą grą. Można też mówić, że dzisiaj to już nieistotne, bo Rayman przecież dostał dwie kapitalne gry, a też króliki dostały swoją szansę na rehabilitację w crossoverze z Mario, który zresztą dzisiaj jest jedną z moich ulubionych gier na Switcha. Można to wszystko mówić, oczywiście, ale szczerze mówiąc to gówno mnie to obchodzi. To miał być wielki, piękny, ambitny Rayman 4. Z tym, że Ubi udupiło projekt Raymana 4, a nowej części w 3D prawdopodobnie nie dostaniemy nigdy. W tym kontekście fajnie patrzy się na końcówkę Raymana Raving Rabbids. Rayman zbiera wystarczająco dużo odtykaczy kiblowych, robi sobie drabinę i ucieka z króliczego więzienia. Wraca do miejsca z początku gry i przypomina sobie, że małe globoksiątka nadal są w niewoli. Próbuje więc wskoczyć do króliczej dziury i utyka. Widzicie to, prawda? Rayman już nic nie zrobi, nie będzie miał żadnej przygody, już nikogo nie będzie ratował. Wszystko dlatego, że Ubisoft z premedytacją posłał go do piachu. Chciałbym wam podziękować za obejrzenie tego materiału do końca i za subskrybowanie mojego kanału. Dlatego, drodzy widzowie, mam dla was kwiaty. Niech wasze dni będą udane i wszystkie gry będą wygrane.